No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. <clears throat> W dzisiejszym odcinku mm, będę opowiadała o jakiejś pewnej osobie. Mm, może mężczyzna, ale może być kobieta, więc będę mówiła, że to jest o osobie, e, czyli kto będzie sięgał po to nagranie? Ktoś, kto się zastanawia, dlaczego, dlaczego to tyle trwa i że ten człowiek tak się zachowuje, czyli nie reaguje albo nie proponuje, nie, za, nie wiem, nie zaprasza, nie pogłębia kontaktu. Tak jakby ktoś się spłoszył, tak jakby... Hmm, hmm. Ja to mam takie wrażenie, tak jakby ktoś się dowiedział, że tak naocznie zobaczył, dowiedział się, że ktoś tu jest w związku, albo spotyka się z kimś, albo zaczął się spotykać i w związku z tym się ktoś tu wycofał. I tą wycofującą osobą jest tutaj osoba, o której mówię. Więc może to być kobieta, może mężczyzna, nie wiem. Ale ja to tak widzę. E, dlatego ten początek jest bardzo istotny do tego, żeby wiedzieć, o co chodzi. Czyli tak, ja mam wrażenie, że ten ktoś tutaj dlatego nie inicjuje, nie działa, bo myśli, że... Znaczy nie myśli, czuje, wie, nawet widział, widziała, zobaczył, zobaczyła, że ty prawdopodobnie, tak, albo ta, ta osoba jakaś inna tutaj w tej, w tej całej układance jest zajęta, jest w związku albo się z kimś spotyka. No, nie jest wolna, tak? Tutaj i dlatego ten ktoś właśnie, o którym zaraz będę mówiła, dlatego właśnie jakoś tak się wycofał, wycofuje albo się po prostu przygląda. Oczywiście nie jest powiedziane, że nie po czasie, kiedy stwierdzi, że może to nie zadziała, bo prawdopodobnie zadziała, ale nie teraz, nie w tym momencie, bo jakoś ma takie wrażenie ten człowiek, że mm, ty, no lub, lub ty tak uważasz, że ta osoba nie jest wolna, że ty nie jesteś wolna, albo ta osoba uważa, że nie jest wolna. Dobra, mówię o osobie teraz, dobra. Ech, kim jest osoba, o której ja mówię dziś? Człowiek spokojny, mm, zamknięty w sobie. Mhm. Teoretycznie może się wydawać taki energiczny, silny, taki silny człowiek, ale zamknięty. Yy, sporo czuje, mało pokazuje, yy, wyglądać może na takiego, mówię, silnego, opanowanego, konkretnego. Mm.
Uważny na innych, uważny na to, co się dzieje z innymi, może z tobą, ostrożny też. Lubi też mieć kontrolę nad sobą, nad sytuacją, nad, unika ryzyka. O właśnie, unika ryzyka, dobra. To było chyba najważniejsze, unika ryzyka, zwłaszcza w sferze uczuć, tak. I teraz co przechodzi ten człowiek? Ta osoba jest w fazie takiego wyciszania się emocjonalnego, czyli to nie jest zawieszenie, to jest wyciszanie się, czyli dochodzi do siebie po czymś trudnym. Klasyka gatunku. Po rozstaniu, po rozczarowaniu, po zawiedzionej nadziei, tak, po straconej nadziei, może po jakiejś porażce, no to, to jest coś takiego. To jest też czas, kiedy ten człowiek uczy się mm, od nowa jakby też a, ufać, ufać, ufać emocjom, ufać ludziom. Wolny proces, ale uczy się. Czyli um, z jednej strony to jest osoba, która tęskni za bliskością, za taką słodyczą wynikającą z bliskości, ale z drugiej strony nie jest jeszcze tak, pe- tak, tak na pełnej, w pełni gotowa, żeby się otworzyć. I być może dlatego obserwuje, analizuje, waha się i zatrzymuje. No, czasem tańczy i stepuje, ale znów waha się i zatrzymuje, nie? Więc to w ten sposób. E, czyli mówię, z jednej strony jest w nim taka dusza romantyka, albo w niej, em, która marzy, czuje, żeby chcieć tak więcej, czegoś więcej, tak? E, natomiast jest sporo lęku i blokad. Niepewności, może takiego poczucia to nie dla mnie. Dobra, czyli tak, rozdarcie między sercem a głową, e, czy dojrzeje, czy dojrzewa do tego, żeby było dobrze, tak, ale to jeszcze nie teraz, to może zająć miesiąc, może dwa, może trzy, a może też i więcej oczywiście, chociaż nie sądzę, żeby to był człowiek nierokujący, więc myślę sobie, że to nie będzie trwało w nieskończoność. No i dobra, no i w każdym razie um, mm, mm, co ta osoba myśli o tobie? No tak myślę, że o tobie, że ty jesteś osobą, która słucha, co u tej osoby, tak? Która jest ciekawa, co u tej osoby, na tego człowieka. Chyba że to ty jesteś tą osobą, która jest tą osobą, o której mówię, no to wtedy... O Jezu, ale już za dużo tych perspektyw. Albo mówię o tobie, albo mówię o tej osobie. No więc to już stwierdź. Więc co ten człowiek myśli o tobie? Albo jakiejś osobie, którą ma w głowie. Eee, z uczuciem, a jeżeli tam nie może być uczucia, no bo tak naprawdę się za bardzo nie znacie, no to tak z taką jednak nutą romantycznego gestu, romantycznym takim sznytem, romantycznym yy, czymś. Nie? Czyli takim marzy, ale to jest marzy, to jest, to jest w marzeniach, to są ma- marzenia, co? To są takie, one nie są jeszcze na wyciągnięcie ręki, tak? Czyli jeszcze tego nie zrobił. Myśli o podejściu do Ciebie, może marzy bardziej o podejściu do Ciebie, ale jeszcze tego nie zrobi, więc to ten człowiek myśli. Jak się zastanawiałaś, zastanawiałeś, czy tak? Tak. Buja w obłokach trochę w związku z tym, chciałoby się, ale coś tutaj nie pozwala. Popatrzyłabym na Twoją postawę. Jaką Ty masz postawę, z kim też bywasz, przebywasz w otoczeniu tej osoby, jak się pokazujesz, w otoczeniu czego i kogo. To ten kontekst ma ogromne znaczenie, bo ten ktoś może uznawać, że jesteś A. Dostępny, niedostępny, dostępna, niedostępna, albo B. Niezainteresowana, niezainteresowany, a C. Zajęty, zajęta. I że nie potrzebujesz nikogo. Tyle. Więc pytanie, jaki content, jakim contentem emanujesz w internecie, jakimi treściami w internecie, w social mediach i też jak się masz, tak? Jaką masz postawę na zewnątrz, jak się pokazujesz, jak się nosisz, jak też ubierasz poniekąd, ale chodzi o to, że co, co, co tym, jaki dajesz temu wyraz, jakby co tym, co tym chcesz przekazać, tak? Jeżeli oczywiście to jest wszystko spójne, taka, taka jaka jesteś, taki jaki jesteś, to okej. Tylko ja bym zerknęła na to, jaki tam jest przekaz i czy to jest spójne z tym, co ty faktycznie chcesz przekazywać światu i ludziom na zewnątrz. Czy to jest spójne? A jeżeli nie jest spójne, warto jest e, zwrócić na to uwagę i to e, skorygować trochę. Żeby tak to uspójnić, żeby to tak było bardziej klarowne, tak? Bo wtedy będą ludzie bardziej też klarownie podchodzić do Ciebie, bo Ty będziesz się czuł, czuła bardziej klarownie ze sobą. Co myśli ten człowiek jeszcze o Tobie? Ja mam wrażenie, że tak jakby takie poczucie, że nie ma szans, że to nie ta liga, że może boi się odrzucenia albo konkurencji, albo że znowu dostanie po głowie, albo że znowu coś tam, albo że się wygłupi, albo coś tam, coś tam, nie? Czyli jeżeli było kiedykolwiek między Wami cokolwiek, jakiś w sensie jakaś komunikacja, coś i, i z Twojej strony była dezaprobata lub odrzucenie, no to, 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 to jest o tym, nie? A jeżeli nie było, ale i tak nawet nie było podjazdu, ale i tak mm, było takie to nie do końca przychylne, żeby ten człowiek coś podszedł do ciebie, <laughs> nie wiem, to po prostu może czuć, że nie ma szans, że za wysokie progi, że nie ta liga, że nie to, nie tamto. E, tutaj powiem do mężczyzn. E, często Wam się wydaje, że tak jest, ale mm, jak się przemożecie i przełamiecie i zaryzykujecie, szczerze mówiąc, w większości przypadkach um, Zdziwicie się, jak może kobieta um, przychylnie na to zareagować. Tyle powiem. Oczywiście nie w każdym przypadku, nie w każdej sytuacji, zależy od kontekstu i przypad, i pytanie, czy ty jesteś nachalny, tak? Ale jak jesteś normalny, nienachalny, no to jest duża szansa, że nawet jak się będziesz jąkał, wstydził, to i tak będzie fajnie, bo zaryzykowałeś. Tyle. E, dobra. E, co myśli o tobie tutaj jeszcze ten człowiek? Mam wrażenie, że mówię, myśli że o czymś, że coś się nie udało, że jakby żałuje, że wcześniej nie zrobił może kroku, może widzi, że była okazja, ale przeszła. I dlatego ja mam wrażenie, że ten człowiek e, chyba zobaczył Ciebie z kimś. Albo zobaczył, poczuł, poczuł, poczuła, że a, już nie taka otwarta, nie taki otwarty, nie taki dostępny, nie taka dostępna. No po czymś to musiał ten ktoś poczuć, zrozumieć, tak jakby po, po czymś musiał to ten ktoś, no, zinterpretować, jak to, nie wiem jak to powiedzieć, że po czymś ten wniosek musiał się, nie wiem jak to powiedzieć, no ale myślę, że każdy wie, o co chodzi, że z jakiegoś powodu ten człowiek tak myśli o tobie teraz, tak? Dobra. Natomiast jest zafascynowany ten człowiek tobą. No, zwłaszcza jak się gdzieś tam często mijacie, czy to w pracy, czy to gdzieś w jakiejś e, przestrzeni wspólnej, tak? E, siłownie, warsztaty, treningi, restauracje, kawiarnie, samochody, nie wiem o co chodzi. Tak, jakby coś takiego, więc e, może czuć, może czuć się przyciągany też do ciebie, tak, tak, więc myśli, jest zauroczony yy, i opory ma, bo boi się, że nie wypali. Czyli, że na przykład wypalisz z czymś do ciebie i to nie wypali. No, że po prostu dosłownie wypali. No. E, jakie ma uczucia albo odczucia względem ciebie, tak? No bo nie, nie wszyscy tutaj się dobrze znają, więc tutaj o uczuciach to nie ma mowy, ale jakieś odczucia są być może, tak? Więc tutaj ten człowiek czuje taką iskrę. Albo takie czuje, że o, mogłoby być połączenie, nie? E, natomiast musiałby się ten człowiek na coś zdecydować, ale się wstrzymuje. Czyli no mówię, no tutaj by, by trzeba było odwagi do, odważyć się na i cyk. No. No. Zrobiłabym jednak z odwagą, bo naprawdę można się zdziwić, jakie to pozytywne może mieć skutki i implikacje. Ehm, dobra, oczywiście podkreślam, jak nie jest to nachalne i natrętne i bez, sma- bez, bez smaku. Ehm, jakie ma do Ciebie uczucie ten człowiek? Hmm.
Nie, chyba nie chcę się na razie w to zagłębiać, nie dopuszcza ich do siebie. Ja myślę, że jakaś sytuacja go zblokowała na ten moment, ostatnia jakaś, która spowodowała, że zrobił parę kroków w tył. Mówię, może coś przeczytał, zobaczył gdzieś ciebie z kimś, gdzieś coś, po prostu tak. Eee, na razie jest trochę taki dystans i też myślę sobie, że ten człowiek nie chce być znowu zraniony. I pomimo, że czuje przyciąganie, czuje potencjał uczuciowy, ale jednocześnie mocno się broni, ponieważ jeszcze co nie ufa temu i trochę też może sobie. No, tak myślę. Więc, a jakie plany, zamiary ma względem Ciebie? Czy tutaj w ogóle coś gdzieś? No tutaj tak, tu mi się pokazuje, że ten człowiek będzie mieć Cię na oku, bo chce kontaktu, bo coś chce skontaktować, bo coś takiego, może nawet spotkania, jakiejś takiej luźnej, przyjemnej atmosferze, tu by się chciało. Natomiast, i tutaj widzicie wartościowo ten człowiek, naprawdę wartościowo, materiał taki wartościowy, w sensie materiał szlachetny, o to mi chodziło, tak jakby tak przenośni, symbolicznie mówię. Hmm, cieszy go tutaj coś w związku z tobą, cieszy, jak cię widzi, to się buzia cieszy może, no cieszy się ten człowiek. Natomiast yy, pff, na razie się blokuje, nie działa, bo czuje się taki uwięziony, ograniczony, chciałby więcej, może kontaktu, może relacji, ale sam sobie utrudnia. U niektórych to naprawdę wystarczyłoby po prostu podejść. Podejść, zapytać i mieć święty wreszcie spokój, albo tak, albo nie, albo wreszcie w lewo, albo w prawo. Ja myślę, że to by było łatwiejsze. Dobra, mnie się wydaje, żeby to było łatwiejsze, ale nie wiem, czy to by było łatwiejsze. W każdym razie ma dobre zamiary, nawet całkiem takie stabilne, natomiast ograniczenia na razie nie pozwalają działać, tkwi bardziej w głowie i to go tak jakby stopuje, zatrzymuje, że no co, no, no na razie jest stop, nie? Na razie jest taka pauza, na razie jest takie, takie, to nawet nie jest ślimacze tempo, tylko tutaj się ktoś po prostu zatrzymał. Tak jakby się wstrzymał konie, bo coś ktoś zobaczył, bo się dowiedział, bo coś gdzieś tam z kimś tam, tak, na przykład. I to, to jest prosty przykład, wystarczy, że ktoś się dowiedział, że ktoś do kogoś wrócił, albo że ktoś znowu ma kontakt z byłym, z byłą. Proste, już. I już jest. I, i to już jest o tym, nie? Albo ktoś zobaczył w social mediach mm, tę osobę z jakąś inną osobą, tak, że gdzieś tam jest. No i już to pokazuje. Aha, aha, wrócili do siebie. Albo aha, ona się z kimś spotyka, albo on się z kimś spotyka. Albo gdzieś w przestrzeni publicznej, nie? E, dobra, i teraz jeszcze tak pod koniec, na koniec, e, jaki, jakie wyzwanie, jaki problem ma z tobą ten człowiek? W związku z tobą, jakby w związku z tą znajomością na przykład, nie? No to tak.
No obserwuje cię po prostu, czy to w sieci, czy to na żywo, obserwuje, ale nie podejmuje działania. Jest bardzo ciekawy ten człowiek, ale na razie, no mówię, nie odzywa się. No. Nie wiem, ja mam takie wrażenie, że ten człowiek boi się, że ty go odetniesz. Odrzucisz, odetniesz, tak. Cyk i nie ma. No. Chyba to jest tak, że na ten moment ten człowiek widzi Ciebie jako nieosiągalną albo zajętą. Ja wiem, że się powtarzam, ale tak teraz tak patrzę na to. Jakby jest tutaj opór, żeby wyjść poza obserwację, żeby porozmawiać, żeby zacząć działać, tak? No. No i dobra, no i jaką, e, jaką osobę widzi w Tobie? Hmm. Ten człowiek widzi w Tobie osobę jasną, ciepłą, radosną, taką czystą, pozytywną, szczerą, tak? Ale też jednocześnie bardzo energiczną, bardzo żywą, taką szybką, zmienną, dynamiczną, taką no, atrakcyjna po prostu tak we w każdym, w każdym celu, nie tylko fizycznie, ale też i duchowo. Taki jasny promień, taki jasny promień? Płomień, jasny promień, ja, prom, płomień może, może płomień. No. No to też może oczywiście nie onieśmielać, prawda? No i teraz e, rada jaka tutaj jest dla Ciebie. Bądź rozsądna lub bądź rozsądny i obserwuj. I tyle. Absolutnie nie kierowałabym się w tym, w tej tutaj sytuacji emocjami. Mm, za bardzo bym też nie fantazjowała. Po prostu albo odłożyła sprawę na bok i dała czas, nie naciskała, bo to wszystko się musi albo przemielić, albo uleżeć, tak? W zależności, mówię, co jest między wami, co jest u ciebie, co jest z tym kimś innym, może tym trzecim, tak? Coś tutaj może być, ale to wymaga i konkretu. Mm. Może przyjść jakiś impuls od strony tej osoby, jeśli na przykład się nagle odezwie, ale to może być bardziej takie impulsywne, takie z emocji, nie do końca takie na ten moment takie dojrzałe, przemyślane, bo tak jakby ten człowiek na razie się wycofał, więc będzie zszokowany, jak się coś tutaj wydarzy, mam wrażenie, tak? Na pewno nie działaj za niego, nie naciskaj, obserwuj, daj czas i jeżeli coś się ma wydarzyć, to przyjdzie we właściwym momencie, więc ty sobie zostań w swojej klasie, spokoju, yy, widzi ten ktoś Ciebie jako światło i nie próbuj tego przyspieszać. I to jest tak naprawdę tyle. Tyle. Na ten moment tyle. Więcej nie powiem. Jeżeli ktokolwiek będzie chciał o tym ze mną porozmawiać, co tam, jak tam, dlaczego tak, dlaczego nie, zapraszam, kontakt małpa pralnia duszy kropka p l. Pod każdym filmem jest opis, czym się zajmuję, co robię. Link do Patreon również tam się znajduje. Na Patreon są w ramach subskrypcji inne nagrania, inne treści, które są tu, które są tam, a nie ma tu. No, to tyle, tak żeby wyróżnić. I co? Obfitości wszelakiej. Do usłyszenia. Pa, pa.